Liverpool kontra Real Madryt, 1/8 finału Ligi Mistrzów, sezon 2022-2023 przed nami. Vinicius, potężne gwizdy, schodzi do środka, Rodrigo zostawił Modriciowi, Modric do Fede, w prawą stronę zagrywa piłkę do Salaha, Salah w polu karnym, jest szansa i gol! 1-0, znakomicie to zrobił Dar. Aleksander Arnold, Salah jest w polu karnym, Salah strzela! Obok słupka. Ależ teraz strata Camavingi, czy będzie kara? Nie ma. Na gospodarzy prowadzi 1-0, a teraz szansa na w lidze 26 grudzień. To jest naprawdę duża przerwa. Jeśli
Liverpoolu.
Vinicius został z tego prezentu Liverpool, Henderson troszeczkę za mocno do Gakpo.
No, kłopot ma
Aj, ależ teraz błąd i gol! Mo Salah, ależ prezent od Thibaut Courtois. Arnold, Salah ponownie, Salah podrzuca piłkę. Tutaj się przejmuje piłkę, Fede zagrywa do Benzemy, ten do Rodrigo. Niewidoczny Vinicius, teraz on przy piłce jest w polu karnym, strzela i gol! Jest bramka kontaktowa dla Królewskich, no to jest... Chował się Robertson, cały czas Real przy piłce, no i...
karne, a to się póki co nie dzieje.
Teraz Carvajal do Rodrigo, Rodrigo za... Luka Modric. Vinicius strzela i w ostatniej chwili również Benzema. Zobaczmy, 20 metr, piłka. O. Nacho przewrócił się, naciskany jest dośrodkowanie za wysoko piłka. Wiele strat dzisiaj Bajceticza. Tymczasem Vinicius i Joe Gomez. No i gol! Ależ to była kuriozalna bramka, coś się... Dziewięciolatka. Teraz znakomite to zagranie do Hendersona. Henderson do środka, jest piłka. Wydawało się już w bramce. Darwin Núñez. Vinicius delikatnie podrzuca piłkę. Ponownie Chorwat do środka, do Rodrigo i czasem Fabinho, Vinicius Junior dwukrotnie, a teraz znowu Vini w polu karnym, dogrywa Rodrigo i broni.
Mamy większe szanse na wygranie Ligi Mistrzów niż w zeszłym sezonie. To pokazuje, jak mocna wiara jest w
Ten stały fragment gry, uderzenie na drugim metrze, jest szansa i gol! Jest 3-2.
noga Anglika.
Teraz Robertson. Jest uderzenie, ten do Benzemy, Benzema, ładna akcja, rykoszet i gol! Jest 4-2 dla Królewskich, liczyliśmy na Benzemę. Rozkręca się Real, źle zagrana piłka, z czego jesteśmy dumni. Uwaga, szansa dla...
Wręcz zszokowany.
Uwaga, teraz asysta i gol. Teraz Trent Alexander-Arnold, Milner.
Liverpool to jest drużyna słynną. Teraz proszę, 37-letni Modric ruszył z piłką, zagrał do Viniciusa, ten zostawia piłkę Benzemie, Benzema ogrywa bramkarza, strzela i gol!
Pewność siebie.
5-2, Liverpool na kolana! Uwaga, jeszcze Liverpool ambitnie do końca, tam był Firmino, Salah przewraca się w piłkę na rzecz Salaha, Salah na prawą stronę, Harvey Elliott zrobić, że to są zawodnicy, którzy stoją, którzy się poddali, którzy po prostu...